Nie jest jakąś świętą krową. Jeśli źle się zachowuje wobec swoich wyborców, wyborcy mają prawo zaprotestować.
Jest wtorek, wieczór
No niestety, chodzimy tylko na wybory, stawiamy krzyżyki, nie wybieramy, nie mamy jogów, no i przede wszystkim nie mamy możliwości odwołania.
17 marca 2015 roku. Jesteśmy przed policją, przed gmachem policji w Legionowie.
A w Kanadzie jest taka możliwość, Kolumba.
Widzimy, jak wypowiada się do mediów prezes Stowarzyszenia Demokracja USA, pan Stefan Michał Dębowski.
Ja bym chciał iść, ja nie chodzę na wybory i namawiam do bojkotu. Ja chciałbym iść na wybory, zagłosować na osobę, którą znam w swoim okręgu.
Natomiast jest z nami również czołowy bloger Neonu 24, Nowego Ekranu, pan Jarosław Ruszkiewicz.
Polska została podzielona na okręgi jednomandatowe i taki okręg to jest 75 tysięcy.
Już nie.
Ja brałem udział w kampanii i obecne okręgi są powiedzmy 300 tysięcy.
No nie, no dalej jesteś czołowym blogerem, natomiast jeżeli chodzi o zawirowania w tych redakcjach, to wiadomo, to jest stan oczywisty.
No jak można zweryfikować człowieka powiedzmy w tak dużym okręgu?
Co ty, jako osoba, która doświadczyła, jaką potęgą jest informacja, co ty teraz możesz powiedzieć w tej kwestii?
To wszystko, co się w Polsce dzieje, dzieje się powiedzmy na użytek klasy politycznej.
No cóż, no tutaj trudno dyskutować na temat samego faktu, czym zajmował się ten młody człowiek i dlaczego była ta interwencja, która skończyła się tak niefortunnie.
To nie jest. Ale najważniejsze jest właśnie, że powstaje tyle ruchów, ludzie nabierają świadomość i mam nadzieję, że dożyję takich czasów, że będę mógł powiedzieć pani Aniu, dotrzymałem.
No, tu trzeba chyba wrócić do tego, co właśnie było już tutaj poruszone. Kwestia po prostu niezbędności monitoringu.
I dlatego to właśnie jest. I przestrzegam tych wszystkich młodych, którzy przy podobnej interwencji będą chcieli uniknąć kary za posiadanie tego grama.
To jest monitoringu nagrywania pewnych zdarzeń, które te nagrania mogą służyć jako materiał dowodowy.
Lepiej, żebyście ponieśli tą karę za posiadanie grama, niż żebyście stracili życie.
Mogą w tym momencie wybronić policjantów, ale mogłyby ich także i pogrążyć.
To jest wartość najważniejsza. Słuszna racja, panie prezesie.
Więc my nie wiemy, nie byliśmy świadkami tego zajścia i trudno cokolwiek w tym momencie wyrokować.
O monitoringu mówił również pan prezes Stowarzyszenia Demokracja USA, pan Stefan Michał Dębowski.
Ten film, o którym mówiłem, co tego człowieka z dzieckiem zatrzymali, okazuje się, że on już miał zajście w domu.
Dalej udzielę wypowiedzi dla tamtej telewizji.
Nie wiem, jakiej sprawie to jest.
Natomiast tak, czyli wnioskujemy tak, że
Tak, obejrzyjcie sobie ten film.
chętnie wynagrodzilibyśmy tego policjanta, który prawdopodobnie w słusznej sprawie dosłownie chciał komuś z gardła wyjąć dowód przestępstwa.
Ten człowiek prosi no proszę pana, no co pan chce, dziecko zostawić? Dlaczego pan mieszka? Nie, to się jest tak, jest
Jakkolwiek by nie było, wiemy, że nie
Na dzień dzisiejszy akurat
taki ten film, człowiek nagrał,
chodzi wcale o marihuanę, chodzi o
marihuana jest zabroniona, jest
właśnie trzeba po prostu nagrywać na styku władza, obywatel trzeba
zakaz uprawy w Polsce konopi przemysłowej, która marihuany nie zawiera. Chodzi o to, żeby lobby paliwowe miało
Nie można pozwolić władzy na to, żeby się kryła poza prawem.
swój rynek zbytu, żeby Polacy nie produkowali paliwa z konopi.
Regularnie napadają swoją
I być może ofiarą tego lobby paliwowego jest zarówno ten młody człowiek świętej pamięci, jak i ci policjanci nieszczęśni, którzy będą mieli problem, którzy
jak i sami policjanci, którzy będą mieli jakiś problem.
Tylko po prostu w Stanach Zjednoczonych stowarzyszenie nazwaliśmy Demokracja USA, wspieramy.
już mają problem, którzy są w tej chwili obłożeni anatemą społeczną. Natomiast chcielibyśmy, żeby nasi policjanci w Polsce
Wspieramy powiedzmy tutaj społeczność lokalną, jeżdżę po kraju, spotykam się z ludźmi, takie społeczność jest potrzebna, jak żebym rolników proszę pani.
byli darzeni taką estymą, tak szanowani, jak policjanci w każdym porządnym państwie. Żeby to się wydarzyło, Wiemy, co trzeba zrobić w wieku XXI.
Pan redaktor Sendecki zaprosił mnie na spotkanie otwarcia Muzeum
To się już wydarzyło w 2004 roku na Kolskiej w Warszawie. Wtedy właśnie wprowadziliśmy monitoring i to udowodniło, jak funkcjonuje, jak patologicznie funkcjonuje wojsko, policja, służby mundurowe, służba zdrowia.
Przeprowadzam demonstrację. W pewnym momencie nielegalne zgromadzenie.
No niestety, politycy warszawscy zawiedli.
Na czym polega nielegalne No, 15 osób, ustawa i tak dalej.
Przypomnę, że wtedy prezydentem Warszawy był Lech Kaczyński, wiceprezydentem był Władysław Stasiak, którzy zginęli 10 kwietnia 2010 roku i dzisiaj chodzą w nimbie sławy, w nimbie męczenników.
Można swoją liczyć. Po pierwsze, to jest Po drugie, nie jestem żadnym organizatorem. Jestem widzem tak jak wszyscy, ale jeśli pan sobie życzy, spotkać się ze mną w sądzie czy w prokuraturze, to zrobimy tak.
Natomiast ja pamiętam, że wtedy, kiedy trzeba było opowiedzieć się za monitoringiem, 11 lat temu, oni nie sprostali zadaniu. Wtedy oni zdradzili prawdę.
I zacząłem wołać ludzi.
Dzisiaj nie byłoby tej tragedii w Legionowie, gdyby wtedy, w roku 2004, Lech Kaczyński i Jarosław Kaczyński, który rządził w PiSie wtedy, podjęli słuszne decyzje.
Proszę Państwa, kto z Państwa jeszcze chce wziąć udział w nielegalnej demonstracji? Zorientował się, że nie jestem Kowalskim, którego można spacyfikować, i dał się spokoju.
Nie twierdzę, że głównymi winnymi są Kaczyńscy i Stasiak.
Przeczytałem ustawę o policji, artykuł 15
Myślę, że prawda jest o wiele bardziej skomplikowana.
stanowi,
Ale jednak trzeba do tamtych spraw wrócić.
legitymowanie podczas jakichś protestów jest podyktowane tym, że policja szuka osób ukrywających.
Nie będzie monitoringu w służbach mundurowych, nie będzie monitoringu w polskiej policji i służbie zdrowia.
Co, osoby ukrywające się pójdą na pikietę, pójdą demonstrować.
Takie tragedie będą się powtarzały. Sprzed gmachu policji w Legionowie dla Telewizji Narodowej wypowiadał się
Władza tak broni swojej władzy, że zrobiło się tak.
Jarek Ruszkiewicz.
No według ustawy są to możliwości interwencji obcych służb.
krzyż trzymał,
Oni już nie wiedzą,
Radosław Siedlecki.
a materiał realizował EugeniuszSendecki.
że im pomogą. No i ściągają nas.